Cześć, witam wszystkich. Ja właśnie szykuję śniadanie i jedziemy dzisiaj na ryby, a przyjechał dziadek Marek, jest dziadek Andrzej, więc łowienie ryb będzie wielopokoleniowe. Nasz mały jedzie z nami i mam nadzieję, że dzisiaj miło spędzimy dzień.
To tak jak teraz, nie?
To było grubo.
To jak teraz.
Teraz fasen nawet już nie ma.
Ćwikła z chrzanem jest jeszcze. Nie lubisz?
Dobra jest ta ćwikła. Bo te sklepowe generalnie są takie beznadziejne, a to jest...
Do białej kiełbaski. Tak? Ty tu jesteś najważniejszy. Zaraz na rybki pojedziemy? Hmm? Na rybki pojedziesz? Z dziadkami?
Ale leszcze z pononu się łowiło. Ja łowiłem leszcze z pononu.
I jedziemy na ryby. Poważna wyprawa. Pierwsza na ryby, rodzinna. Co tam, syneczku, cieszysz się, że jedziemy? Hmm? Cieszysz się?
Jedziemy.
Tak. Jedziemy. Dojechaliśmy na miejsce. Witam dzisiaj wszystkich nad Dzięczyną. Dzisiaj wyjątkowe wędkarstwo, bardzo rodzinne i na rybach są aż trzy pokolenia, więc będą dziadki, rodzice i wnuk. Zobaczymy, jak dzisiaj połowimy i czy mały da nam coś połowić. My mamy niestety kosz rozkładany na pół. Będziemy łowić na pół, bo ktoś się musi dzieckiem w międzyczasie zajmować. No więc zobaczymy, co przyniesie dzisiejszy dzień. Tutaj dziadek Andrzej. Stara szkoła, będzie Federa. Rozkłada się. Szykuje. Tutaj mamy dziadka Marka. Dziadek Marek idzie w nowoczesność. Zawodnik Grand Prix Polski w Federze. Już trzeci rok się zakwalifikowałeś, prawda?
Tak, udało się.
Więc tutaj mamy dziadka Marka. Mały jeszcze śpi w kamperze, bo zaczął swoją drzemkę. Myślałam, że dojedziemy tu na dziesiątą, ale z dzieckiem nie było to takie proste i dojechaliśmy na jedenastą. A tu tata Wiktor. Tata Wiktor zawsze ma sprzętu na grubo. I tutaj mamy przyjaciela rodziny i trenera Wiktora, Macieja, który dzisiaj z nami też łowi. To ja Wiktorowi czapkę jeszcze wzięłam na uszy w razie co.
No, temu łobuzowi to... A ja z tego to ja mu dam czapkę.
Ja mam, wzięłam temu łobuzowi czapkę, wzięłam mu.
No przecież on to... Gównie.
Ale to się nie wytłumaczysz.
No ale to, to się nie tłumaczy, to się bierze otwartą ręką.
<laughs> Mam przyzwolenie, dobrze, mam to na taśmie. <laughs>
No. Oj, Nikt pierdół nie nagrywa.
Ale pierdoły się najlepiej oglądają. <laughs> Jak tam, tata?
Okej.
O, widzę, że fajnie sobie wymieniłeś w koszu G S T, wymieniłeś sobie na siedzisko.
Tak. Tak. Żeby, wiesz, kręgosłup trochę pracował.
Czyli no fajne, to w tym koszu w traperze jest fajne, na pewno ten kosz dostaniecie w przyszłości u mnie w sklepie, no bo ja też z Wiktorem mówimy na te kosze, one są super. No zobaczymy, czy dzisiaj uda nagrać się materiał, bo tu usypiam małego, <laughs> ale jak widzicie nie bardzo chcę spać, pospał nam z piętnaście minut. Jednak nowe miejsce, nowe doznania. Tam po drugiej stronie chłopaki się szykują, my się trochę odsunęliśmy. O, może przyśnie, ale coś czuję, że nic z tego nie będzie. No więc mam nadzieję, że uda mi się nagrać w ogóle dzisiaj jakiś materiał. Bo tak liczyłam w sumie na dwie godziny luzu, a miałam piętnaście minut. Co nie znaczy, że z dziećmi małymi nie można jeździć na ryby. Tego sobie nie dajcie wmówić. My zaczęliśmy jeździć na ryby, kiedy mały miał cztery miesiące urodzeniowe, a był wcześniakiem, więc wszystko się da. I teraz to jest dworne dziecko. On tylko chce na dworze siedzieć. A tu macie ten duży drugi zbiornik, gdzie będziemy łowić karpie. Pomału zaczynamy testować mieszanki różnego typu. Cześć gościu, które potem będą w sprzedaży u nas w sklepie. Ziemia, glina, odrobina zanęty. W proporcjach tak na oko mógłbyś nam powiedzieć?
Jedna czwarta zanęty i trzy czwarte gliny z ziemią.
Rozumiem. A zobaczymy, co ma tutaj dziadek Marek. Dziadek Marek ma jokersa.
No taki sobie ten Joker.
A to, a to jest ochotka?
Nie, to jest Jokers.
Czemu taki gruby?
No bo my na grube ryby przyjechaliśmy.
Jo, ładny ten Polak.
No.
Tak poza sezonem letnim to ten Joker wymiata.
Fajny, nie?
I co teraz robisz?
Teraz rozpraszam go w ziemi.
Mhm.
Tak sobie go szykuję do podawania później e, razem z gliną i zanętą.
Czyli już to takie nie robią się kłębki. Nie, nie kula się, tylko się ładnie rozejdzie w ziemi.
Tak, tak, tak. W ziemi on, ziemia działa jak rozpraszacz, no i, i ziemia też, tak, i przede wszystkim ziemia go ładnie trzyma, może nawet dobrych parę dni.
Jest naturalna przede wszystkim.
Ja w garażu zostawiłem to po tygodniu jeszcze łaził.
Czyli w ziemi dobrze jest przechowywać jokersa.
Bardzo dobrze.
Pod warunkiem, że jest odpowiednio chłodno.
Tylko, mu, tylko musi być odpowiednio też świeży Jokers.
Mhm. I odpowiednia temperatura, no bo w upale.
Ja w, lod, w lodówce najlepiej go przytrzymywać, w gazecie, w ziemi.
Aha.
To też nie ma.
No ale to w momencie, kiedy nie bierzemy udziału w zawodach, no bo wiadomo, że jak bierzemy...
Tak, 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 tak. Tam wie, jak jedziemy sobie tak połowić.
I teraz sobie można podawać jak się chce do, do koszyczka, czy tam do kubka. Nie ma żadnego problemu.
Boże, ten Jokers jest taki ładny, że go na haczyk można by było dziagwać normalnie.
Ale jest piękny. Tak.
Wiktor przeciera naszą mieszankę przez sito.
Jest ten...
Bo ja teraz nawet nie patrzę, ja nigdy nie łowiłem na te.
No jak? No klip zobacz. Rozstawiłem te tutaj, to jest akurat wózek. Zobacz, na trzy metry. Andrzej, trzy metry i, i biorę sobie, jadę.
No, no rozumiem, no to, to no wiem, to, to, to jest odległość.
osiem, na przykład dwadzieścia cztery metry. I wtedy zaklipowuję sobie plecionkę na klipsie.
No.
No i zamykam kabel. I później jak rzucam, za każdym razem w to samo miejsce mi spada zestaw. Bo rzucam do momentu, kiedy mi się na klipie nie zatrzyma.
Ale na, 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 na żyłce nacechowałeś gdzieś, gdzieś.
Ale po co?
Nie, tutaj jest klips.
I do klipa, zobacz.
To on dopiero, to on dopiero co? Dopiero wtedy jak, jak, jak duża ryba ci weźmie, to czasem trzeba, nie?
Po, popatrz, patrz. Nie, spokojnie, patrz.
To wtedy się zdejmuje.
Zobacz. Wymierzam sobie tamtą, tak widzisz tą choinkę po prawej?
No, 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 no wiadomo, wiadomo.
Teraz widzisz, to wymierzam choinkę po prawej.
Lekcja Federa.
Pyk. I już mam, nie? Biorę sobie podkrętę raz, żebym miał jakiś pół metra zapasu jeszcze, że jak zatnę i zobaczę, że duża ryba, to ja mogę palcem tego z tego klipa szybko zdjąć.
No. No wtedy tak, wtedy tak.
No. No zdarza się, że nie zdążysz. Zależy jaka duża ryba. Zależy jaka duża ryba.
Ale jeszcze chciałam Ci powiedzieć, że niektóre kołowrotki mają rozwiązania i mają gumowe klipsy.
Tak.
Jak jest bardzo duża ryba, to z tego gumowego klipsu Ci się wypnie, nie?
Ona, ona ci, on ścina tą, wycina tą plecionkę z tego gumowego klipa.
No. To też jest fajne rozwiązanie.
Bardzo fajne. Także tutaj, no wiesz, jak się łowi po zawodach i generalnie to jeszcze mi nigdy z klipa nie spadło, nie? <laughs>
No bo takich ryb nie ma na... <laughs>
Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby mi z klipa...
Marzenie na wodach tych wszystkich zbiornikach P Z W, jakich łowimy w zawodach.
Tam gdzie robią zawody, to nam nie grozi raczej, nie?
Ja tu by ci na kilkanaście kilo karp wziął. O.
Chciałbym, żebym tego klipa musiał odpinać.
<laughs>
No.
No.
<laughs> Tak. Co chciałeś zestaw? Zestaw jest bardzo prosty.
Tak.
Zestaw jest taki, że bez feder gumy, tylko jest nawinięta żyłka, tak zwana strzałówka. I on, wędka jest trzy sześćdziesiąt, strzałówki mam około dziesięć metrów, czyli dwa razy wędka plus jeszcze trzy metry.
Aha, ile metrów masz strzałówki? I za strzałówką co masz? Za żyłkę, plecionkę, co masz?
Na strzałówce jest żyłka zero dwadzieścia sześć, a na głównej plecionka zero dziesięć.
Aha, a na głównej? Aha, okej.
Tak? Także tak to wygląda. Chodzi o to, żeby ta strzałówka nam robiła za amortyzator. Czyli jak jakaś fajna rybka, no to nam na tych dziesięciu metrach to wiadomo, żyłka pracuje i się rozciąga, nie? Czyli nam robi na taki, taki, no taki nie taki jak na tyczce amortyzator, ale jakiś tam amortyzator plus wędka, która też jest fajna, fajnie pracuje.
Aha.
Plus co? Co do tego? Do tego jest tylko adapterek. Bardzo prosta robota.
Tylko wpięcie koszyka w adapter. On sobie i dalej jest zrobiona skrętka, dwa stoperki takie baryłkowata.
Skrętka.
I skrętka jest zrobiona na odcinku tak, jak masz koszyczek, to ona jeszcze wystaje ze cztery centymetry, za około dziesięć centymetrów skrętki jest.
Mhm. I tutaj idzie przypon.
I tu idzie przypon już za, za skrętką. I to jest no, taki gdzieś około siedemdziesiąt centymetrów na początek, nie znam tej wody, zobaczymy, co się będzie działo.
Czyli przypon jakiej długości dzisiaj zastosujesz?
Mamy jeszcze w odwodzie metrówki, a możemy i nawet zrobić półtora, jakby z opadów chciały brać. To się możemy pobawić, zobaczymy, co się będzie działo.
Tak, a teraz pójdziemy zaraz do dziadka zobaczyć, bo dziadek ma starą szkołę chyba. Dziadek ma jeszcze z rurką, prawda? To z chęcią zobaczymy, bo bardzo dużo osób jeszcze łowi z rurką.
I zobaczymy, kto więcej.
Tak, dokładnie.
Rurka czy... <laughs>
Zobaczymy, jak tutaj dziadka zestaw wygląda. Dziadek stara szkoła, drugi. Więc mamy zupełnie inne spojrzenie na wędkarstwo federowe. Klasycznie rurka, koszyczek, krótki przypon widzę dość.
Tak, specjalnie.
Taki z trzydzieści centymetrów on ma? Czy mniej chyba?
No, ten nawet ma dwadzieścia pięć chyba, bo no bo akurat taki tu był.
Aha. I to tak celowo jest zrobione, że taki krótki.
Tak, tak i zobaczymy, bo szyb-, szybko wtedy widać brania. A, a najlepiej jak się ryba sama zacina, to <laughs> na takim krótkim się sama szybko zacina.
Aha. No. No to zobaczymy, jak tutaj dziadek dzisiaj powalczy. Dzisiaj będzie pojedynek, słuchajcie, dwóch dziadków. Stara szkoła kontra nowa szkoła. Zobaczymy. A tutaj mamy wiernego kibica. E, e, robaki są tu, no. Tata będzie zaraz robił robaczki. No, super, nie? Podoba ci się? Tak? A zobacz, jaki on jest zainteresowany. On nawet nie piknie tutaj, patrzy, jak tata szykuje wszystko.
Chciałem pokazać, jakie wykonanie, jakie ładne opisy, jaki haczyk, jaka długość.
Na takich klapeczkach.
Możemy pozdrowić stąd pana Mikołaja, mojego kolegi Mikołaja Dudka, który robi takie piękne, zobaczcie, piękne,
Możesz pozdrowić Mikołaj. Za to Mikołaj to chyba tacie dobry rabat musisz dać następnym razem.
nie zobacz, jakie ładne, ładne, wszystko powiązane, odmierzone, perfekto.
Tak jest, dziadek, cieszysz się, nie? Wszyscy są. Nie martwcie się, mnie tutaj dzisiaj też trochę zobaczycie na pewno, też trochę połowię. W końcu mały ma dwóch rodziców, więc myślę, że oboje trochę połowimy. Z dziadzią jedziesz?
Nie, on, no bo on chciał jechać.
Nudził się już.
On nie, on tam widział ciebie i teraz to tam pokazywał.
A, chciał zobaczyć.
Co ci mam? To tak.
Tam, tam, tak, tam, brr, tam brr, dziadek ma, tak?
Wszystko.
Wiktor klei kulki. Takie widzę, nie za mokre to robisz.
Zobaczcie, taki piękny temat. Myślę, że my tutaj chcemy dzisiaj leszcze połowić, nie? Tą zanętą, tą mieszanką. Ale co przyjdzie, to się okaże. Tutaj dziadek Andrzej. Dziadek Andrzej będzie nęcił z procy? Nie? Ale dziadek Andrzej się nie śmiej, bo to jest taktyka odrzańska. Nie znasz takich technik nawet. Jeszcze nie dorosłeś do tego. A ty już nęcisz? Koszyczkiem małym nęcisz dzisiaj. A, dziadek Marek nawet żywej pinki sobie wrzucił na bogato. Ty myślisz, że to tyle ryb jest?
No, tak słyszałem.
Nażrą się i pójdą. Dzisiaj jeszcze wielki test mojego wzroku, ponieważ pierwszy raz będę miała okazję spojrzeć na spławik po operacji oczu, bo niecały miesiąc temu miałam operację oczu, jeszcze nie miałam kontroli i zobaczymy, czy ten wzrok mi się rzeczywiście poprawił. Bo tylko po to to robiłam, żeby widzieć spławik bez okularów i mogę nosić polaryzację bez problemu, ale czy będę widzieć ten spławik, to będzie idealny test, bo dzisiaj używam bardzo cienkich antenek. Powiem Wam, czy to się opłaca, czy nie. Tutaj nęci. Tutaj ryba idzie. Dziadek Andrzej pierwszy. Ma rybę. Stara szkoła. I już ma rybę. A ma dziadek Andrzej podbierak?
Nie ma.
No to jak to tak?
O, no ale chyba to twoją?
Nie, moją nie.
Zahaczyłem?
Jakiś zestaw czyjś dziadek Andrzej jeszcze ściąga? Mały, ale wariat. Dziadek Marek, dostajesz jeden zero w dupę. Mm, tata łowi rybki, nie? Tak? Łowi rybki tata? Masz rybę? Skucha. Nie masz tam jakiegoś śledzia. Płotka.
Dręga.
Wzdręga. A, pokaż ją. No jest.
Widziałeś?
Tata rybkę złapał, widzisz? Pierwszą. Hmm? Jest rybka, tak. Tata, przyjdź, pokaż z bliska. Niech się uczy.
O kurczę. Chciałbyś?
<laughs>
Rybka. No, widziałeś taką rybkę? No, puścimy do wody.
O kurczę, kupa robi chyba.
Czy w palni?
<laughs>
No, ładna rybka, ładna, no.
Dziadek Andrzej ma następną rybę. Tam dziadek Marek też się rozkręca. Wiktor ma ładniejszą rybę, już wam pokazuję.
Wiktor ma coś dużego na wędce. Tu mały buszuje. Jedną ręką kamera, jedną ręką dziecko. Co za poświęcenie.
Przytrzymać go?
No może chwilkę. Lech? Linisko?
Złoty kara.
Ale jaki karach piękny.
O tak, wszyscy łowią.
Teraz tata mnie wpuszcza na kosz.
Tak?
Tak. Ja przeżyłam piekło, teraz twoja kolej.
Co jest?
Pokaż mi go tu jeszcze. Ale złoty, piękny. Polski złoty karaś.
Wszystkie, wszystkie lampy pokazuję. O, co tu patrz? Tam jedzenie, tak? Jedzenie jest, zobacz. On idzie na jedzenie.
Piękny.
A jak tam uberki, wszystko ok?
Śliczny.
Chyba tak.
Dobrze, możesz go puszczać. I nastała ta wiekopomna chwila. Dla mnie. No tu dziadek ma małego. Potem drugi dziadek, wymienicie się. Bo to też tak, każdy po trochu. Weź zabierz, bo wędkę wciąga dziadkowi. Węd... Już, już! Daj, weź małego! Kurde, wędkę wciąga do wody dziadkowi. Ale afera.
Nie, jaka wielka.
Ale wędkę zabierało.
No, dziadek ciągnie.
Nie, to małe gówno.
Ale jak wędkę gieła, nie?
Taki pierdol.
Wzdręgula ładna.
Oko.
O, jaka ładna!
Jakie okoniczkie. Nie, wzdręga.
Wzdręga to jest.
Uuu.
Ale jaka wzdręga! Łoho, ho, ho. Pierwszy sad. Tyczki w tym roku. Byliśmy tylko na macie.
No i pierścionek to widzisz robi robotę na wędce.
No, trzeba będzie go zdjąć. Zaraz. Czekaj, czerwony znak.
Ej, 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 ej. Pójdziesz zaraz. Pójdziesz zaraz, no nie, nie denerwuj się ty. On by poszedł na ziemię, tam jest tyle rzeczy. <laughs>
To jeszcze ziemia za zimna.
Ale nie idzie go utrzymać, on mi się wyślizgnie, mamo.
Nie jest to proste trzymać dziecko na rękach i ryby łowić, nie? Znaczy i ten, klamerować. Takie życie youtuberów.
Oj, chyba szczupaki się trą pod nogami. Zobacz.
Żartujesz?
No mówię ci.
Ale trochę większa od mojej.
Widzisz spławik?
Troszkę widzę.
<laughs> Lepiej niż kiedyś?
No jak go widzę w ogóle, to znaczy, że lepiej, bo go nie widziałam wcześniej.
<laughs> Ale takiego to nie było jeszcze.
A to jest cienki spławik dość, nie?
No.
Jeszcze. Mamy rybę! Małą, ale mamy. Albo mieliśmy, poszło.
Jest.
Jest jeszcze? To taka mała, że nawet nie poczułam. O! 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 Potężna.
Okoń.
Widzę spławika.
I to możesz nie zobaczyć.
A matka widzi?
<laughs>
No, <laughs> widzę.
Tak?
No. Mam polaryzacyjne okulary, a po drugie jestem po operacji wzroku, więc głupio by było wydać tyle kasy i nie widzieć spławika, jak to tylko po to robiłam.
Aha.
W sumie. Tak to mi ta wada generalnie nie... A ty, nie
Jak branie?
Za szybko zacinasz.
przeszkadzała.
Tak na dłoni. O, branie. Mam branie, branie.
Mała rybka.
Dawaj zdjęcie. Dawaj zdjęcie.
<laughs> Głupotki tam pierwszy się uczy.
Szybciutko.
Szybciutko. I z dynki już umie z dziadkiem sobie dawać, nie?
<laughs> Ja tak za piętnaście lat zobaczysz.
Jak ci z dyni zasadzi.
<laughs> No.
Najwyżej jak pociągnie mocniej. Zobacz. O, teraz było.
O, koniec.
Gdzie okoń? Okoń. O, ale mi przyłożyłem.
No nie.
A, krąg. Krąg był, krąg był.
Tak? O, jest. Podbierakowy.
No zmoczę ten podbierak, żeby nie było. Płotka to chyba jest, to? Czy krąp?
Krąp.
O, dziadek Marek wrócił na swoje stanowisko. Co tam? O, spadła ryba. Co za pech, chcieliśmy nagrać. Tutaj dziadek Andrzej...
No ja tutaj mam takie, że mi przypony zrywają.
No, dziadek Andrzej przypon czternaście mu zrywa.
Dwa razy.
Nie, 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 nie. Tata łowi rybę. Tata ma rybę. Szybko, szybko, chodź, zobaczymy. Szybko, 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 szybko. Tata ma rybę. O kurczę, zobacz. Ale wzdręga, ho, ho. Co to ma dziadek Marek? Wzdręguchę. Nawił sobie porządnie koszyk dziadek Andrzej. I siup. Siedzi. I dziadek Andrzej też ma rybkę. Cóż to będzie?
Wzdręga?
Wzdręga, ale jaka?
Ale konkretna.
Na klatę bierzesz takie ryby, my nie jesteśmy w Szczecinie, tato.
O, zobacz, o, jest wzdręgus, zobacz.
Pokaż, dobra, nie ciesz się już tak, pokaż to. Pokaż, co tam masz. Ale wzdręgula. Dziadek Marek rozwala system dzisiaj. Kręciły mu się te wzdręgi. Jedna za drugą. Ale Wiktor jest pogromcą okoni dzisiaj. Dziadek Andrzej rozbił bank.
Malewka. Malewka.
Maleszcza. Ach, ładny.
Nie wiem, czy moja wzdręga więcej nie waży.
Wszyscy konsumują kiełbaskę. Super, pyszne na dworzu, lepiej smakuje, co? Hmm? Pyszne, no. Suchą bułę biedak rąbie i się patrzy, jak tata łowi ryby. Mniam, mniam, taka sucha buła pyszna. Taka pyszna. Kurczę.
O, chyba karaś.
Nie, wzdręga. Widzę już, jak się ładnie te czerwone te odbijają. Ale wzdręga ładna.
Ale widać, że już nie jedno przeżyła na tym łowisku.
<laughs> Weteranka.
No, weteranka.
<laughs>
Mama rybkę ciągnie, zobacz. Łowi rybkę mama, zobacz. O, jaka rybka.
No nie, nie wiem, co to będzie. Wzdręga albo jakiś okoń. Może okoń większy.
To jest, a patrz, patrz, patrz.
Wzdręga.
Kleń.
To jest?
Kleń. Mama nałowiła ryb. Zrób, zrób jej brawo, brawo. Brawo, brawo, brawo zrobisz mamie? Brawo, brawo, tak! Ekstra! Ekstra! Baba połowiła troszkę, no. Ekstra!
No tam przyszła do ciebie.
Tak, tak.
Z dziadziusiem? Na rybach z dziadziusiem?
Żak jest na wybiegu, także spokojnie.
Zmęczony jestem taki, o jaki jestem zmęczony, będę spał.
No. No, pojedziemy zaraz, tak, tak.
Tak, pojedziemy, brzu, tak. Jak wam się podobało, dziadki na rybach?
Ładnie.
Z wnukiem? Pięć minus?
Bardzo ładnie pięć minut, tak się mówi. pięć minut.
A zobacz, gdzie mu się podoba.
Dawaj.
Ryb za dużo nie było, ale myślę, że mały dobrze czas spędził. Ale palucha ma na wierzchu, zobacz tu.
Co ma?
Dziadek, zobacz jak tej palucha biednego ma jednego.
Oj, oj.
To zaraz
On już ma dość.
Aha, no, on chce do
pójdziesz spać.
Do dziadka chce, no Andrzeja.
dziadka. Idziemy może tak z tyłu. Daj na niego z tyłu. Idziemy rozrabiać, nie?
Oni z dziadkiem Andrzejem mają swoje układy.
Idziemy rozrabiać.
Idziemy porozmawiać.
Idziemy rozrabiać, tak.
Idziemy. <laughs> Już mu się śmieje.
Tu, tak, tu, tu jest.
<laughs> Tak.
O, lustereczka, o.
Tak. I tu, tu jest lampa.
On wie, dziadek mu na wszystko pozwala.
Tu jest lampa, tak.
To... Ja tu jeszcze wrócę.
Mówiłam wczoraj, byłam napalona na ryby, że warto jest jechać, nie? A tak to byśmy w domach siedzieli wszyscy. I co by, nic z
Ja tu
No tylko,
tego nie było.
dzisiaj usłyszałem całą resztę.
tylko ty chciałeś, bo tak to reszta już rezygnowała.
Tak, wszyscy, reszta rezygnowała, ja nie odpuściłam.
No gdyby nie ty, to myślę, że bym się nie wybrał, no ale...
Za ucho musiałam wyciągnąć z domu na ryby. Więc taki miły czas, jeszcze pieluszkę namierzę. Spędziliśmy z dziadkami. Pieluszka jest najważniejsza, bez pieluszki tata nie ma życia. Proszę bardzo. O, więc taki miły czas spędziliśmy z dziadkami. I teraz czas na mleczko i spanko, więc do zobaczenia w następnym odcinku.